Link do moich koszulek i naszywek znajdziecie w opisie. Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i postanowiłem zebrać odznakę Korona Województwa Śląskiego. Pilica, Grodzisko Pańskie, czterysta osiemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Zaparkowaliśmy niedaleko stąd. Leśny parking, mamy nieco ponad sześćset metrów. Tam jakieś małolaty mają leśną imprezę. I idziemy sobie zielonym szlakiem od parkingu. Dzięki wszystkim, którzy wspieracie ten kanał. Dzięki, że jesteście. Jeżeli ktoś robi to w najwyższym progu przez trzy miesiące, może liczyć na zapalniczkę z łusek i z parakordu, którą wykonam sam. Oczywiście są naszywki, są koszulki, link macie w opisie. Tak samo wsparciem jest obejrzenie do końca, zostawienie łapki, napisanie komentarza, udostępniania, no i oczywiście nie pomijanie reklam. trzydzieści sekund wystarczy. Idziemy sobie dalej. Jednak okazuje się, że poszliśmy źle. Musimy zawrócić do naszego parkingu i koło wiatki idziemy w prawo szlakiem. No cóż, czasem jak ten G P S wariuje, tą mapą kręci, można odnieść wrażenie, że się idzie w inną stronę niż się idzie. I mamy krzyż i głazy. A tu jacyś młodzi imprezują. Kręcamy w prawo i mapa mówi nam, że czterysta metrów, dziewiętnaście minut. Czyli no góra, wreszcie jakaś góra. Sąd, czyli droga krzyżowa. Stacje są niedaleko od siebie, ale tam już widzę, że się robi stromo. Także wchodzimy, nie ma lipy. No wszędzie drzewa i tak dalej, no będzie podejście. Ładnie tu. W tym miejscu żegnamy się z drogą krzyżową, bo idziemy tędy. Jednak od tamtego znaku wracamy na drogę krzyżową. Już coś tam widać. Mamy jakieś takie schodki i fajne drzewo z hubami. Śmierć. Nasz szlak prowadzi tam. Podejrzewam, że tu jest skrót. Jest droga do krzyża, a my szlakiem jeszcze idziemy tędy. Jesteśmy. Adam Mickiewicz.
I widok na Jurę. No nie powiem, zgrzałem się. Ale fajnie, fajna góra, przyjemna. Znaczy taka stroma. I to stroma fest, męcząca. Czyli generalnie te metry, te wszystkie inne rzeczy tak naprawdę nic nie znaczą. Najwięcej znaczą właśnie przewyższenia. I możemy iść górą, która ma takie kąty nachylenia, a jak mamy tyle, to jesteśmy zupełnie bardziej zmęczeni. I w zasadzie przez cały czas było stromo. Nie było momentu, na którym było płaściej, że można sobie wypocząć. Zdjęcie i spadamy. No, powiem wam, na szczyt prowadzi taki mostek. Szlak chyba nie jest specjalnie popularny, bo strasznie zarasta. Niestety w tym momencie okazało się, że mikroport gdzieś na jakimś krzaku mi się wypiął i w dalszej części nagrania nie mam po prostu audio. Szkoda, bo góra bardzo ciekawa. Myślę, że jedna z trudniejszych gór, na jakich byłem. Do tej pory widzieliście dziesięć odcinków. Ja już na tych górach byłem trzydziestu pięciu z czterdziestu dziewięciu z Korony Województwa Śląskiego. Jej trudność polega na tym, że może to nie jest góra, którą zdobywamy długo, ale ona jest bardzo intensywna, jest naprawdę stroma i odczułem to bardzo na zejściu. Jeżeli wcześniej śmialiście się z Korony Województwa Śląskiego, to akurat na tą górę na pewno warto zabrać ze sobą dobre obuwie i na przykład kijki albo jakiś kij taki drewniany, tak żeby przy zejściu mieć dodatkowy punkt podparcia. Jak słyszeliście na samej górze, byłem dość bardzo zdyszany, góra dała mi w kość. Była ciężką górą do wejścia, a była jeszcze cięższa do zejścia i chodziło o to, żeby się nie wypierniczyć. Myślę, że to jedno z najbardziej urokliwych miejsc, które odwiedziłem do tej pory, zdobywając odznakę Korona Województwa Śląskiego. Także dziękuję, że obejrzeliście ten film. Przepraszam za to, że dźwięk się nie nagrał. Niestety trudności techniczne czasem na szlaku się zdarzają. Sam jeszcze ten nowy sprzęt opanowuję. Mam nadzieję, że w przyszłych odcinkach, choć niestety na Mazurach też mam takie przypadki, że właśnie gdzieś mi się coś nie nagrało. Muszę opracować jakiś system sprawdzania przed nagraniem, tak żeby w kolejnych filmach nie było przerw audio.
Jeżeli obejrzeliście ten film, to oczywiście zostawcie wszystkie łapki dla zasięgów, taktyczny komentarz i hashtag Morden w komentarzu obowiązkowo, żebym wiedział, że obejrzeliście do końca. Cóż tu mogę więcej opowiadać? Góra świetna, trzeba się do niej przygotować. Zabierzcie wodę, zabierzcie dobre buty, zabierzcie jakiś kij, żeby się podeprzeć, zwłaszcza na zejściu. Oczywiście w kolejną środę y, odcinek turystyczny i postapokalipsa dźwigana codziennie znowu w niedzielę. Ja już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku.